Jajko. Bardzo duże jajko. Bardzo duże jajko.
W ogóle to, że Cezary Pazura jest na streamie u Nieuczesanej.
On tak pije.
Sportowiec.
Co on tam robi? No jest u Nieuczesanej. On ją zrozumiał? No właśnie nie. No właśnie jej nie zrozumiał. Czasami nie rozumiał po prostu, co ona mówi. W grze się nie rozumiał, no bo Nieuczesana czasami mówiła slangiem twitchowym. Mówiła na przykład, że Cezary Pazura jest jak gigachat. A on giga co? <laughs> Gigachat.
Ziemia jest płaska, tak jak mój brzuch, tak jak Kasix.
Słucham? Gdybym ja była płaska, tak samo jak płaski jest brzuch bandury, to by powinno znaczyć, że mam giga cyce miseczka D. Więc coś tu się nie zgadza. Napisałem do ciebie na Steam, bo widziałem, że jesteś online, jak ci mija weekendzik i mnie wyrzuciłaś ze znajomych. Właśnie Miksodowski, wczoraj cię nie było na streamie. Opowiadałam tą sytuację, tylko nie podałam twojego niku, bo stwierdziłam, że nie chcę ci robić przykrości. Ja cię nie tylko wyrzuciłam ze znajomych, ale jedno, jeszcze cię zablokowałam. Ja nie po to was dodaję do znajomych, żebyście mi pisali w weekend, jak jestem bez streama. To wybacz mi w takim razie, nie, nie wiedziałem, że nie chcesz takiej wiadomości, chciałem być miły, bo jesteś po prostu giga spoko. Spoko, Miksodowski, ja nie jestem na ciebie zła. Po prostu ja bardzo nie lubię spamu, wiesz? Jak tylko coś triggeruje jakieś powiadomienie, wiadomość, to od razu blokuję. Jakbyś mi napieprzał na Discordzie, to też bym cię wywaliła z serwera. Także to tak po prostu działa. To nic personalnego.
To jest matka dwóch synów. I synowie zostali skazani za kradzież. Jeden z synów, Jakub, siedzi w studio.
Niewinnie skazanych za kradzież.
Ale lubię sobie obejrzeć czasem w nocy sprawę dla reportera. Tam jest taka kurwa akcja. Życie pisze czasem takie scenariusze. Jeszcze ci grający artyści czasami po prostu...
I już wam tłumaczę, czemu mecenas Kaszewiak znowu udaru dostał.
E! Ale od udarów to ty się weź. To nie żarty.
Pojawiały się szpileczki, to były co najwyżej leciutkie złośliwości.
Czy ty jesteś jakimś socjologicznym, influencerskim eksperymentem?
Nie. Ja jestem ikoną Polaków.
Tych Polaków chyba tu nie ma. Jesteś jedną z najpopularniejszych Polek.
Polek. Najpopularniejszą Polką.
Najpopularniejszą Polką. Robert nie ma tylu Hindusów followers. Czy jesteś fejkowym influencerem? A czy to nie pachnie Natalią Janoszek?
Też nie jestem posłana.
No i dobra, i jak na poziom telewizyjny uważam, że dosyć mocno z nią jechał. Z takimi tekstami, szczerze powiedziawszy. Nie uważam, żeby to były lekkie, uszczypliwe rzeczy. On zawsze tak jechał. Ale mi chodzi o to, bo tutaj Dominik Boss zarzuca, że Wojewódzki to były leciutkie jakieś zaczepki, ale generalnie było miło. No ale po tych tekstach, które tutaj wrzucił, no to były dosyć mocne zaczepki. Takie, jeżeli miałabym sobie wyobrazić, jakby ktoś mógł zjechać Caroline Derpieński w telewizji na żywo, znaczy na, na żywo, no to uważam, że mocne było. Nie możesz kogoś zjechać, na czym świat stoi, kiedy jesteś z kimś twarzą w twarz. Tak się po prostu nie da. To jest niekulturalne względem drugiego człowieka. Ona też nikomu krzywdy kurwa nie zrobiła. Nie złamała prawa, nie zabiła nikogo. Ona sobie twierdziła, że chce sobie przeżyć penisa i kupiła se followy. No kurwa, życie. Ale ten program nie polega na kulturalnej rozmowie, ale przecież on ją roastował. No normalnie. Mi się wydaje, że wy byście wymagali, żeby on jechał ją jak hejter typowy z wykopu z internetu do spodu kurwa ze szmatą. Jebać kłamców, tfu, po chuj żeś tu przylazła. Co, nie wstyd ci kurwa? Jechać, tak? I mówić takie rzeczy? Kupować se followy, nie wstyd ci? No ja wolę formę taką, jaką Kuba Wojewódzki to zrobił i że tak lekko z żartem, lekko z uszczypliwością, a nie jak taki, taki typowy hejter z internetu po prostu. To nie jest wina Wojewódzkiego, a całego T V N-u, że daje pole do popisu osobie, która jest mitomanką, tak samo jak Janoszek. Mi się nie wydaje, żeby ona była mitomanką. Mi się wydaje, że ona po prostu troluje ludzi i robi to intencjonalnie. Bym chciała zobaczyć, jak Stanowski rozmawia z Caroline Derpiński, tak samo bym chciała zobaczyć, jak Stanowski rozmawia z Natalią Janoszek. Ale rozmawia. Nie buduje satyryczne filmy, żeby ponaśmiewać się z tych person, tylko żeby tak faktycznie porozmawiać. Ja bym była bardzo ciekawa takiej szczerej rozmowy z tą Natalią Janoszek. Takiego, dlaczego ona to robi? Czy ona zdaje sobie sprawę, że ma problem? Od kiedy ma w głowie takie pomysły? Chciałabym usłyszeć taki wywiad. Ja nie mówię, że to dobrze, że ona sfejkowała swoją karierę, ale, ale to jest dawanie ogromnej platformy takim ludziom, nawet jeśli to jest rozmowa, a na to nie zasługują. No nie mów mi, że wystarczy, że kogoś okłamiesz i już nie zasługujesz na to, żeby z kimś rozmawiać. Ludzie w internecie zrobili tak chujowe rzeczy, a dalej dostają platformy do tego, żeby się wypowiadać. No nie wierzę w to, że se kupisz kurwa followy i nie możesz już z kimś porozmawiać. Jest dużo ludzi w internecie, którzy powinni być skancelowani i nie są. Ona szuka czterdzieści milionów Polaków? Nie. Ona sobie kupiła followy, stary. Z jednej strony krytykujemy ludzi, których się promuje, a na to nie zasługują. Powiem ci tak, ja uważam, że nie zasługuję na liczbę followów, na pieniądze, jakie z tego dostaję, na to, jakie mam wyniki w streamowaniu. Uważam, że na to nie zasługuję. Nie robię ambitnego kontentu, nie staram się, oglądam sobie i se gadam, no nie? I ja uważam, że na to, że na to nie zasługuję na przykład. Ale doszło do tego sama. I też trochę gówno prawda, Larson. Też gówno prawda trochę. Gdyby nie Pajalok, gdyby nie Eden, gdyby nie Nitro, gdyby, nie wiem, nie Remek, osoby, z którymi gram, z którymi gdzieś tam tworzę, z którymi się gdzieś tam prze przecięłam w mojej działalności, to bym nie miała takich wyników. Gdyby nie udar, gdyby nie TikTok, gdyby nie alkohol, ale też wiem, że mam w tym swoją zasługę, bo też się muszę odpalać, muszę prowadzić socjale dookoła, bardzo ambitnie zresztą prowadzę moje, moje socjale dookoła streamów. Jeżeli ktoś na czacie pisze, że przyszedł z TikToka bądź YouTube'a, to jest to moja zasługa, bo dobrze wypromowałam moje socjale. Ale jeżeli ktoś mówi, że przyszedł od Nitra, od Pajaloka, z R P, o, to jest zasługa otoczenia i tego po prostu nie było mojego wpływu w tym. To, że ja mam charyzmę i to, że ja potrafię prowadzić tego streama, to jest jedno. Ja mam tą charyzmę, inaczej byście tu nie siedzieli, logiczne. Ja nie uważam, że ja na to zasługuję, na takie wyniki. Widzę, że są ludzie, którzy się bardziej starają ode mnie i im nie idzie. A ja tylko dlatego, że mam tą charyzmę w sobie, to mi działa, no nie?
Przyszedłem z roboty.
Ale na przykład ludzie się starają, wiesz, wymyślają jakieś formaty, tworzą coś. Ja nic nie tworzę. Ja siedzę w dresie i oglądam sobie filmik. I dlaczego tu siedzi tysiąc pięćset osób? A dlaczego u streamera, który bardziej się stara, nie siedzi tyle?
Bo ja się urodziłam z charyzmą, a on nie no. Bo cycki? Gdyby mieli być tu widzowie tylko z powodów cycków, to bym nie miała widzów, wiesz? Właśnie to nie jest nic, na co ja mam taki generalny wpływ. Nie wiem, czy wy mnie rozumiecie. Są ludzie z talentem i są ludzie z ciężką pracą. I uważam, że ludzie, którzy się urodzili z talentem, nie zawsze zasługują na to, co mają, a bardziej zasługują ci z ciężką pracą, ale im brakuje czasami po prostu talentu. I dlatego ja uważam, że ja mam talent do streamowania, jestem wygadana, charyzmatyczna, wam się dobrze tu siedzi, więc jakby git, nie? Że są ludzie, którzy się urodzili z jakąś predyspozycją, z jakimiś odpowiednimi cechami i są ludzie, którzy ciężką pracą próbują osiągnąć to samo. I ja uważam, że na lepsze wyniki zasługują ci, którzy się bardziej starają, którzy wkładają w to więcej pracy. Trochę głupoty pierdolisz? Okej, czyli jak zdanie się zaczyna od ja uważam, to wszystko, co jest później, to jest głupota, tak? Bo ty tak sądzisz. Mówię moje zdanie, chłopy. Uważam, że ciężka praca powinna być bardziej wynagradzana niż talent, a ja jestem obdarzona talentem, a nie ciężką pracą. Charyzmy też można się nauczyć? No to fajnie. A ja mówię moje zdanie, że pierdolisz. A ja mówię moje zdanie, że mam twoje zdanie w chuju. No. A ja uważam, że warto pracować mądrze niż ciężko. Ty pracujesz swoim skillem, który masz albo wypracowałaś i póki się ludziom podoba, to git. Ale ja w całym moim rozważaniu nie chodziło mi o to, ile ktoś pracuje, jak ciężko i jak mądrze, tylko że albo rodzisz się z talentem, albo musisz kurwa nadrobić talent zapierdalaniem. I czy zapierdalasz mądrze, czy zapierdalasz głupio, to już twój jakby problem. Nie to było pole mojej dyskusji. Rozumiem twój zamysł, ale nazywanie tego wrodzonym talentem burzy dyskusję, bo to nietrafne określenie. <sighs> Że urodziłam się z zestawem cech, które bonusują mi podczas transmisji na żywo. Czy tak lepiej, Peter? Nie, z tym czat nie ma problemu akurat. Oni mają problem sami ze sobą. Wymień te cechy. Naturalność, charyzma, gadatliwość, szczerość. Dobra dykcja, ale wiemy, że to nie jest zawsze konieczne. Masz rację, lecz nazwanie siebie naturalną jest trochę pierdoleniem stereotypowym. Nie wiem, zbanuję go, kurwa. Trolujesz. Musisz trollować. Jak trolujesz i powiesz sorry, bo żart poszedł już za daleko, to git. Próbuję cię zdenerwować. A, czyli robiłeś to celowo, żeby mnie wkurwić. Unban pięćdziesiąt złotych. Ale dla ciebie może być nawet stówka. Nie lubię ludzi, z którymi próbuję dyskutować, a oni próbują mnie robić w chuja. Bo ja się wkurwiam. Ja jestem po udarze, tak? Ja się nie mogę wkurwiać. Ja lubię kulturalne dyskusje, ale jak mnie nie słuchacie, gadam jak do ściany, to się tak zdenerwuję. Przed czy po okresie? A ty jesteś przed czy po banie? Bo nie pamiętam. <laughs> Chyba przed. Słuchaj, twoja praca polega na oglądaniu durnot i bycia twitchową lalką. Może to o tobie pisał Prus w dziewiętnastym wieku. Nie wiem, kurwa. Nie wiem, czy... Czym ja sobie na to kurwa dzisiaj zasłużyłam? Ja byłam miła. Ja dzisiaj byłam naprawdę miła. Musisz czasem trochę odpuścić i mieć wyjebane. O! Po pięciu latach na Twitchu ktoś mi powiedział, że muszę mieć wyjebane w to, co ludzie piszą na czacie. No stary, ty to żeś odkrył. Powiem ci, że ja po niektórych wiadomościach, co dostaję na czacie, to idę później płakać w podusie, nie? Bo się tak przejmuję. Ja się przejmuję, bo chcę poprowadzić dyskusję, czytam wasze wiadomości i chcę z wami porozmawiać. Dlatego się przejmuję, że mnie nie słuchacie i się wkurwiam.
Ale jak ja też obrócę się do drugiego monitora, ja zapominam o was. Także spokojnie.
Pewnych osób, które nie mają wystarczających kompetencji w pewnym zakresie, nie czynić osobami popularnymi.
Ale Dominik, jesteś jedną z osób, która uczyniła tą osobę popularną. Też nagrałeś o niej film. Też jechałeś na jej zasięgach. Telewizja robi po prostu to samo. Czy na jej zasięgach, na jej kontrowersji.
Właśnie mam też może lekką nadzieję, że skoro pojawiło się takie podsumowanie działalności, to może nawet sam pan Stanowski zdecyduje się tutaj zrobić taki ruch też w stronę Caroline Derpiński.
Ale jak Stanowski nagra o niej film, to jeszcze więcej osób się o niej dowie. Tak samo jak było z Natalią Janoszek. Ludzie praktycznie w stu procentach, dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach o istnieniu Natalii Janoszek dowiedzieli się przez film Stanowskiego. To jest paradoks komentary. Ja rozumiem istnienie paradoksu komentary, ale nie wiem, dlaczego Dominik nie widzi kurwa tego, tego u siebie paradoksu. Mroczna strona Pepsi? O nie, wiecie co? To będzie kurwa jak z Nutellą i z tymi orangutanami. Ja to obejrzę, a potem będę się chciała napić, bo se kurde kupię i będę miała wyrzuty sumienia. Wiecie, jak teraz źle mi się je kanapkę z Nutellą? To nie tak, że przestałam, ale bycie świadomym człowiekiem jest takie trudne.